Cześć wszystkim, dzień dobry. Seat Toledo drugiej generacji, jeden sześć benzynowy silnik, osiem zaworów i auto ponoć spala płyn. No zobaczymy teraz, odpalimy, zobaczymy. Ponoć mocno dymi, czuć glikol z wydechu i ubywa płynu. Takie są objawy. Ciekawe, czy odpala normalnie jeszcze. Odpala całkiem normalnie. Tamten brzęczący rozrusznik to jest standard. Pierwszy rzut oka to tego nie widać. Auto chodzi chwilę dopiero, nie rozgrzało się, ale no dobra, chyba tak nic nie wymyślimy. Nie takie to oczywiste, jakby się wydawać mogło. Co? Poczekam, aż się trochę podgrzeje. No dobra, nie wiem, może, może dajmy mu chwilę, ale chwilę, pra-, chwilę już pracuję, ale to ta para taka, to wiecie, przy tej temperaturze, która jest około siedmiu stopni teraz na zewnątrz, to nic dziwnego, że para będzie się tworzyć. Auto jeszcze nie przełączyło się, bo gaz jest, zresztą to pewnie większego znaczenia nie ma, bo i tak jak jest zimny, chodzi na, na benzynie, jeszcze się nie przełączył na gaz, ale no zaczyna coraz więcej tej pary być. No nie wiem, dajmy mu jeszcze chwilkę. Nic tutaj nie widać. Dobra, kończymy ten eksperyment, wjeżdżam do środka, popatrzymy coś na warsztacie, bo zimno. Zaczynamy przygodę z tym Seatem. Ja tam nic z tego tłumika takiego ciekawego nie widziałem, że tam no spaliny, no to muszą być para, bo jest zimno. Ale taki jest plan, żeby kolektor zrzucić, wykręcić świecę, zajrzeć boroskopem, kamerą do środka, zobaczymy, może któryś tłok umyty, może coś będzie widać. Płynu ponoć ubywa i czuć go jest i dymi auto. Nie rozgrzewałem go, być może też dlatego. Dobra, do celu. Ale jeszcze zanim to, to słów kilka, bo temat nowy, nowy temat wynika z racji na porę roku. Jak co roku o tej porze wraca temat świec żarowych w dieslach, ich wymiany, ewentualnie wykręcania już urwanych świec żarowych i, te podo-, i tym podobne tematy związane właśnie z, z tą usługą. Um, co by tu powiedzieć na samym początku? Więc tak, ja generalnie nie zajmuję się usługą wykręcania świec urwanych. Jeśli już ktoś tam sobie nabroił, no to polecam y, zadzwonić do firmy, która się tym zajmuje, przyjadą, wykręcą i uwierzcie mi, często jest to taniej niż mm, gdzieś tam szukać po warsztatach, który będzie próbował swoich sił, niekoniecznie podoła, bo później takiego gorącego kartofla to już nikt nie weźmie. Jeśli świeca się urywa u mnie, bądź też jakieś sporadyczne przypadki, klient nie boi się albo Świadomy jest tego, że to może kosztować trochę więcej niż pięćdziesiąt złotych, no to okej, to w porządku, to podejmowałem próby w większości albo wszystkie te przypadki, nie pamiętam, żebym się poddał, czy tam coś było nie tak. No, zrobiłem, wykręciłem i było ok. Natomiast co do ceny samej usługi, wymiany, wszystko zależy już od auta. Um, urywać się świece urywają i nic z tym nie zrobimy. Są konstrukcje, w których się urywają nagminnie. Po prostu powiedzmy sobie, że są takie silniki, w których jest bardzo duże ryzyko, że ta świeca się urwie, albo świeca na gwincie, albo poniżej, albo sam żarnik zostanie. Wszystko zależy od konstrukcji. Są silniki, w których te świece zawsze się, albo prawie zawsze się wykręcają, ale niestety nie ma reguły, że w tych, które się wykręcają, to się nie urwie, a w tych, które się urywają, to się nie wykręcą, po prostu. Jak komuś mówię na przykład, bo pyta o cenę wymiany świec i mówię, że na przykład wymiana świec żarowych to jest sto pięćdziesiąt złotych, jeśli wszystko będzie ok, ale później to już będzie, jak się narobi schodków, no to, no to indywidualnie trzeba to jakoś będzie policzyć, można tam koszty przybliżone podać, oczywiście nawet trzeba. Natomiast często się ludzie boją i od razu, a to nie, to wie pan, to jak się ma urwać u pana, to, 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 to nie, to ja se tam ewentualnie kogoś innego poszukam. To nie zależy od tego, że ja tę świecę urwę, bo normalnie chyba bym musiał mieć coś pod deklem nie halo, żeby sobie taką robotę szykować. Słuchajcie, wolałbym, nie wiem, yy, klocki hamulcowe wymieniać, o pasek rozrządu, czy jakąś taką normalną robotę typu głowicę zrobić, bo to jest normalna robota. Natomiast wykręcanie i dłubanie takich świec, wtrysków i tak dalej, no to już niestety robią się schodki i do tego trzeba mieć trochę więcej czasu, cierpliwości. No i ryzyko, że coś pójdzie nie tak, jest nie halo. Także raczej ktoś, kto z głową ma wszystko w porządku, nie będzie Wam w samochodzie urywał specjalnie świec żarowych, po to tylko, żeby później więcej zarobić. Bo jak sobie policzymy czasowo, to nie zarobimy więcej, bo jakbyśmy zrobili normalne roboty, wymienili dziesięć kompletów klocków hamulcowych, czy pięć, czy trzy za ten czas, który poświęcimy na dłubanie tej świecy, to będziemy mieli te same pieniądze, więc po prostu to nie tędy droga. No ale cóż, ja mówię właśnie w ten sposób, że bo lepiej, żeby świadomy klient, że tak się może stać, nie przyjechał nie zle-, z takim zleceniem, niż nieświadomy przyjechał i zlecił taką robotę, bo później jak już się świeca urwie, no to niestety e, trzeba coś z tym zrobić. A to nie jest e, zależne od mechaników. Po prostu świece żarowe w dieslach się urywają. Stare konstrukcje, krótkie świece, grube żarniki, nie było z tym problemu albo sporadycznie się zdarzały.
Kiedyś nawet w takim Audi A cztery B pięć jeden dziewięć T D I urwała się świeca po prostu zwyczajnie, chociaż to był jeden, jeden przypadek na dwadzieścia lat, nie? Praktyki zawodowej. No ale się urwała i trzeba było ogarnąć, tak? Kwota, jaką później ktoś sobie policzy za wykręcenie tych świec, jest naprawdę też urwanych. Oczywiście to też jest różna, bo o ile kluczem możemy dojść po omacku, próbować wykręcić tę świecę, o tyle jak ona się już urwie, to żadnym wiertłem albo gwintownikiem, albo czymś takim po omacku wiercić nie będziemy. Musimy sobie zrobić plac, miejsce, miejsce dojście. Czasem wystarczy ściągnąć przedni pas pod szybie, ale czasami to nie wystarczy i czasami na przykład szybciej będzie <laughs> opuścić silnik na dół, żeby tę świecę po prostu w jakiś normalny sposób wykręcić. Zależne to jest od wielu rzeczy, jaki silnik i w jakiej karoserii. W jednym silniku zrobimy to bez problemu, w innym silniku, bo będzie w innym modelu auta wsadzony, tak już łatwo nie pójdzie. Także no to tylko chciałem właśnie powiedzieć, że nikt na siłę świec nie urywa, one się urywają same. A, a później właśnie często jest tak, że ktoś próbuje sam i to jest, to jest też nic złego. Oczywiście można próbować, kurczę, to jest droga ku temu otwarta, każdy powinien spróbować choć raz coś zrobić w życiu, tylko później problem jest tego typu, że na przykład dzwoni ktoś i auto jest potrzebne i on chce to na już, żeby to było zrobione, wiesz, wczoraj urwałem, ale dzisiaj ty mi to odkręć, bo ja jutro muszę jechać. No to wtedy to, to wiecie, to różnie bywa, no nie? To nie jest tak, że, że ktoś rzuci całą robotę, bo, bo jest taka sytuacja. No. Także tak, no to tak myślę, że naświetliłem trochę temat właśnie świec żarowych, bo to będzie, bo to będzie jeszcze przez najbliższe miesiące temat aktualny. Ja na przykład wtrysków też nie wyciągam, dzwonię po, po kogoś, kto się tym zajmuje, bo ja mogę w tym czasie robić inną robotę, którą wiem, że zrobię, a on tam podejdzie, ma sprzęt, narzędzia i tak dalej. Co do sprzętu do wyciągania wtrysków, bo to też kiedyś słyszałem od klienta, za co takie ceny, skoro na przykład zestaw do wyciągania wtrysków to jest tam z czterysta czy tam nawet taniej. No tak, są takie zestawy. Polecam sobie taki zestaw kupić, zrobić parę silników i zobaczycie, jak to wszystko później wygląda. Co nie znaczy też, że trzeba nie wiadomo czego tam do tych, do, do wyciągania tych świec. Czasami wystarczy trochę wyobraźni i można jakiś narzędź taki prosty zrobić i sobie pomóc. Ale jeśli chodzi już o wiertła, gwintowniki i tego typu specjalistyczne rzeczy, no to bym uważał, bo jak się urwie taki gwintownik, nawet byle jaki, w takim żarniku czy gdzieś, gdzieś w świecy niżej, no to można sobie po prostu później bałaganu takim czymś narobić. To tyle. Sorry, że taki wywód, ale właśnie świece żarowe wróciły do mnie, bo to już jest drugi czy trzeci telefon dzisiaj odnośnie świec żarowych i właśnie Trochę takie zdziwienie, że może to kosztować więcej niż sto pięćdziesiąt złotych, no bo jak się świeca może urwać. Tyle. Robimy Seata. Zanim cokolwiek rozkręcać zacznę, to sobie jeszcze postanowiłem zrobić test na dwutlenek. I na razie tu nic się nie dzieje. Są dwie obawy. Albo to nie jest uszczelka, albo zepsuł mi się mm, odczynnik. Zobaczcie, on się zrobił taki prawie przezroczysty i on taki jest w butelce. W butelce ledwie też jest taki ledwo co niebieskawy. Słuchajcie, trzeci raz robię ten test, w sensie tak obserwując, wymieniając czynnik. Z jakiego powodu? Dlatego, że ten czynnik mój strasznie blady się zrobił. W zasadzie to on jest prawie przezroczysty już w tej butelce. Co prawda ta butelka trochę e, sprawia, że on się wydaje taki niebieskawy, ale jak się go wleje do przezroczystego naczynia, to już tak nie jest. Długo stał, więc mógł jakoś, nie wiem, zwietrzyć, sterminować się, nie, nie mam pojęcia, co się stało. W każdym razie on jest taki blady od razu, jak się go wleje, to on jest taki jak tutaj. Delikatnie, ledwo co niebieskawy. No chodzi tu już dłuższą chwilę i zwiększałem mu obroty i ja tego testu, gdybym musiał powiedzieć, że on jest tutaj pozytywny, no to, no to musiałbym chyba skłamać. W sensie przynajmniej tak ten wynik wychodzi, bo to nie jest zawsze miarodajne. Dobra, dajmy sobie spokój, ja wam coś jeszcze powiem. Na jakiej podstawie zostało stwierdzone, że jest uszczelka głowicy? Prawdopodobnie oczywiście, bo to, żeby nie było, to jest w mojej kwestii ocenić. Ja tylko wiem od właściciela, że ubywa płyn i dymi mocno na biało. Z tym dymieniem to widzieliście dzisiaj rano, jak był zimny. Ja bym nie przesadzał, bo to tak przy tych temperaturach, to że para zaczyna wodna lecieć z tłumika, to jest akurat całkiem normalne. Temperatura mocno poniżej dziesięciu stopni. A druga sprawa to, że ubywa płyn. Znalazłem co najmniej jeden wyciek. Z, wiecie z czego? Z króćca tutaj. Nie wiem, czy on nie jest czasem pęknięty, ten króciec, i to nie będzie na przykład tak, że będzie się wyciek pojawiał w jakichś określonych okolicznościach, ale na pewno cieknie spod tego czujnika. Teraz nie, bo teraz się rozgrzał. I teraz ta guma prawdopodobnie zrobiła się, ale nie, już zobaczcie. O, poruszyłem tylko, poruszyłem tylko, już widać kropki? O. Także tego. No nie wiem. Muszę jeszcze pogadać z właścicielem, zadzwonić, co i jak, uzupełnić wywiad środowiskowy. No tu kolektor ściągnąć i ewentualnie zajrzeć do świec, przynajmniej tą przednią część kolektora ściągnąć i zajrzeć do świec na cylindry, no bo skoro będzie płyn spalał, no to powinno to też być widać już na, na cylindrach, prawda? Ciśnienie w układzie w ogóle się nie buduje, nawet tam nic nie próbuję podnosić tego płynu. Muszę nawet to gruszką zasysać, żeby, żeby cokolwiek tam poszło.
Więc to tak mi to nie pasuje trochę na uszczelkę, przynajmniej według tych objawów. No dobra, i auto sobie chodzi już jakiś czas. Niezbyt długo, ale, no ale już coś powinno być widać z zamkniętym układem oczywiście. Zobaczcie, jak tylko poruszę teraz czujnikiem. Zobaczcie, co się dzieje o, z płynem. Także tu wcale nie musi być yy, jakiejś poważnej awarii, tylko zwyczajnie wyciek. Dobra, słuchajcie, świece wyjęte. Trzy świece ok. Na czwartej coś mamy. Coś tutaj mamy. Skupi się. Widać, że jest jakaś narośl. Coś tutaj się na tym cylindrze na pewno dzieje. To jest pierwszy cylinder. Wpuszczamy kamerę, patrzymy, co tam jest. Czy rzeczywiście jest tłok umyty? Widać, że coś się tam błyszczy na tym cylindrze. Dobra, układ mamy dość mocno napompowany, prawie dwa bary. Widać nawet uszczelkę pod głowicą. To jest styk głowicy z blokiem. Jak sobie tak dookoła przejechałem teraz jedną ręką, to będzie trudne, ale po ściance nigdzie nic nie spływa. Natomiast na dole, na tłoku mamy, zobaczcie, ile oleju. To jest olej. To chyba raczej, to chyba raczej nie zostawia żadnych złudzeń. Także tak, tak jak wcześniej mówiłem, albo nie. Dwa, dwa problemy. Jeden, dymienie to olej spalony, a wyciek płynu to jest, znaczy ubytek płynu to jest wyciek. Podobna sytuacja, choć nieco mniejsza. Zresztą zobaczcie sobie wszystkie inne cylindry. Tu jest lepiej. Ten cylinder jest w miarę suchy, chociaż brzegi tłoka już widać, że olej tutaj wychodzi. Tutaj pewnie jest jakieś minimalne spalanie tego oleju. Ten, zresztą przestawimy je trochę niżej. Zobaczmy sobie, bo czwarty, czwarty chyba prawdopodobnie cierpi na tą samą dolegliwość co pierwszy. Zobaczcie, o. Tam już mamy na samym dole dość mocno wypłukany tłok i mamy podobny problem co na cylindrze pierwszym. Brzegi tłoka umyte od oleju. Także tak, a jak chcecie, no to zobaczymy na drugi i trzeci jest w lepszym stanie. Tam jest jeszcze w miarę sucho, ale widać już takie zacieki od pierścieni na bokach. Sporo oczywiście też oleju silnikowego jest w kolektorze dolotowym. To jest nic innego jak olej silnikowy. No, ktoś powie, a bo może odma, bo może coś. No, słuchajcie, odma, owszem, ale odma wszystkiego nie odseparuje. Jeśli mamy duże przedmuchy, to żadna odma sobie z tym nie poradzi. Po prostu, no co tu dużo ukrywać, auto ma swoje, swoje przejechało, swoje zrobiło i na to nic nie poradzimy. Podnoszenie tutaj uszczelki pod głowicą i liczenie na to, że będzie inaczej po zrobieniu uszczelki, no niestety silnik ewentualnie do e, remontu. Pierścienie Może, a może nie, bo to, słuchajcie, takie ruskie remonty typu wrzucę pierścionki, może jakoś pojeździ, no to, no to może jakoś pojeździ, a może nie pojeździ, a może będzie spalanie oleju, a może mniejsze, a może e, tylko teraz e, kiedy to będzie dobre spalanie oleju, kiedy ono będzie, no to po prostu ryzyko, tak, bo koszta będą, e, a efekt może być taki sobie, albo niezbyt długo się może utrzymywać, bo tak na dobrą sprawę to się okaże, e, czy tłoki zużyte, czy gładź cylindrów, czy owalu nie ma na przykład na, wiecie, na, na tulejach. Trzeba by zrobić głowicę, zawory, wszystko. Nie wiem, to już musi właściciel się zastanowić. No dobra, na chwilę obecną to chyba kończymy ten odcinek. Nie będziemy przedłużać. Wszystko wskazuje na to, że będzie kolejna część, czyli reanimacja takiego, no jakby nie było leciwego już Seata, ale właściciel to sobie przekalkulował, przemyślał. Wiadomo, każdy ma swoje kalkulacje, każdy liczy po swojemu, każdy ma swoje powody, nie wnikamy. Klient nasz pan, robić to robimy, czyli co będziemy robić? Rozbieramy silnik, będziemy robić pierścienie. Chyba że odkryje się coś po prostu, co będzie dyskwalifikować ten silnik z takiej naprawy, czyli tak zwanego ruskiego remontu, jak ja to mówię, czyli ewentualnie honowania cylindrów, założenia pierścieni takich jednoczęściowych na tłoki i poskładania tego wszystkiego do kupy, uszczelniacze zaworowe, wszystkie uszczelki i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tyle. W tym odcinku na razie wszystko, a ja sobie tutaj rozkręcam. Będę Wam tutaj relacje mniej więcej na bieżąco z tego wyczynu mojego e, przedstawiał.